Witajcie, nigdy nie robię odznak, znaczy Minecrafta nigdy nie nagrywam. Ja dzisiaj wyjątkowo wam nagram i może tak. Która godzina? I tak o. Jezus, która jest godzina? Boże! O, może mój tablet pomoże. Jest godzina 20, no to 20:36. No to tak. Po filmie spróbuję wam ten ogarnąć. Dobra. Oczywiście tu nic jest. No dobra. Seed wpisuję jakikolwiek, ok? Dobra, nie. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 1, 2. Ok, taki seed powinien być dobry do stworzenia światów, chyba. Nie wiem. Może? <laughs> Nieważne. Długo jakiś świat się. <laughs> Jezus. To się w Minecraft Detektywi pierwszy odcinek. O, uch, nie. Śląska konto. Idzie. O, dobra. Od razu ten, sprawdzamy teren. O mój Boże, jestem głupi. O mój Boże, mi ja biurko zalałem herbatą, którą akurat piłem na filmiku. Boże, szmatka wycieranko. Boże. Dobra, wróciłem. Dobra. Dobra, sorry. Cała herbata mi się wylała. Dobra, zacznijmy tradycyjnie od zebrania drewna. Czy będzie? O. Widzicie, ja mam tego moda nagranego. Znaczy moda włączonego. Ten, jak widzicie? Dobra. Ten. Zrobię wam szybkiego. A w ogóle patrzcie, to taki skinek Dreama. Dobra. Zrobię wam taki filmik fajny, patrzcie. Dobra. Dobra. Teraz sposób będę niszczył sam crafting, ale fajne, nie wiem. Czemu przedłużam sobie filmik? Jestem dziwny. Pewnie wiele hejterów też do mojego filmu się przyczepi, że jestem dziwny. Powiem wam, hejterzy, mówcie o mnie, co tam chcecie.
Hejtujcie, jak chcecie. Może kiedyś, nie mówię, że tak będzie, będę kimś. Jak na razie jestem nikim. Świeży kanał, 2 tygodnie. Zimno. Dobra, zaczynam. Ja tym ogarnę sobie początkowe itemy, by wam tego nie przedłużać. Tylko nie mówcie, że ja oszukuję. To nie jest seria, by przejść całego Minecrafta. To jest seria. Ja gram i ja ustalam zasady. Więc jak ja w pewnym momencie będę miał dość, włączę sobie kreatywę, coś tam zrobię, to nie przyczepcie się w komentarzach, że ja oszukuję. To ma być świat ogólnie, bo chcę mieć sobie taki świat, w którym nie robię tego wszystkiego czysto. Dobra, wracamy. Tam mamy żelazo jest tu. By mieć żelazo. To, co ja właśnie zrobiłem, było... Witajcie zamiast Arka Łupko, kretyna Łupko. Pasuje wam? Kretyn Łupko? I to nie jest moment dla hejterów. <laughs> Jeszcze tamten gnojek mnie widzi. Okej. I na tym modzie jest totalnie są nowe dźwięki. Na tym modzie są totalnie inne dźwięki. Więc na przykład taki ten dźwięk jakiegoś moba może być inny, ale to jest mod, który pomaga. Chyba. Nie wiem. Nie gram na nim. Znaczy gram. Chwila, zobaczcie w ogóle paczkę moich modów. Options. O tutaj mam takiego. To robi jakieś niby lepsze bicie, ale ja w to nie wierzę. Wiecie, że lepiej się gra, ale tego ja w to nie wierzę. Duny, duny, duny. Dobra. Dobra, wracamy do... Dobra, i teraz szybko hop, hop, hop. Jezus, mucha mi lata. Pykło. Nie lubię melanży, chyba ze sobą. Chyba ze sobą. To masz moje słowo. Lubię melanży, chyba ze sobą. Dobra, mamy wszystko. Mam. Dobra. Gdzie tutaj?
Jezu, o. Ząbek dadzą mi jedzenie. Czemu akurat wszystkie ząbeki? O. Z tej panina mi się wzięły. Dlatego często nie gram czysto. Jak jakiś taki. Możecie mi dać żyć? Ja nie mam ochoty z wami się bić. Jezus, czemu? Ja nie za... Nie, ja. Okej. Jak widzicie, grunże to nie hardcore. Bo już umarłem dawno temu. Dobra, uciekam. No, wiedziałem, że tu. Dobra, jak na prawdziwego speedrunnera, akcja prosto od Dreama. Hop, hop, hop. Tutaj kisym, jakie są rudy, hop. Robimy zombiaka w bambuko. A w ogóle jestem durny. W ogóle zombiak się tu zasklinował. Dobra. No i pójdę po jedzenie, bo inaczej. O, cztery żelaza. Ech, idealnie na tarczę nam starczy miecz. Tymczasowy, ale ten. Ale siekiera jest lepsza. Okej. Ale miecz jest szybszy. Okej. A taki miecz jest szybszy. Kij z tym, że siekiera jest lepsza, to miecz jest szybszy. Uff. O, no. Chyba spróbuję, niech ten filmik będzie tylko krótki. Sobie nie mógł nawet 16 minut nagrywać. Już jest ósma, już dziewiąta minuta filmiku. A my dalej nie mamy łóżka ani jedzenia. Ui, widzicie nuba w Minecraft. Nie na takim. O, jest jedzenie. Good. Ja sobie przypalę jedzenie. Jedzenie. A! Jestem potworem. Chyba. Dwa mięska, Boże. Jezu, się robi noc. Są dwie krowy, z nich też będę miał dużo jedzenia. Dobra, no to. O Jezu, Dobra. Pozabijam te krowy i wracam. Okej, pozabijam te wszystkie krowy i robię szybko biwak. Jako tako robię sobie przestrzeń, by tylko móc normalnie funkcjonować. Tutaj crafting, no. W miarę dobra przestrzeń. I tylko drzwi zrobić. <clears throat> Tak, już sobie. O Boże, i się robi ciemno. No bo tam to wszystko pykło. Będę musiał mieć. Boże. Dobra, to na długo mi nie wystarczy. Ale muszę sobie odnowić głodek, bo mam trzy serca. Z tym na pewno nie pójdę ten na dwór. Co, będę latać na gołą klatę? A, nie. Ja będę latał na gołą klatę. Dobra, tarcza i miecz. <coughs> O Jezu. Serio. Chyba ten film będzie na dwie części położony. Nie, już 11 minuta filmu. Jest. Raz. Dobra, mamy. No to najważniejsze jest ten. Okej, okay, mnie nie zauważył. Mam nadzieję, że tak będzie. Okej. Zamieniamy to na jedzenie. Dobra, 11 mi chyba wystarczy. Tarczy będzie za dużo, tak. Dobra, oczywiście też będą odcinki ze serwerów, oczywiście nie promuję ich. No może zapłacą mi. Znaczy, to fajnie wspierać serwer. Jestem. Ja tylko chcę węgiel drzewny. Ja tylko potrzebuję węgiel drzewny. Ale pobija się dzięki. No, posłuchajcie dźwięku. Teraz.
Nie wiem, czy da się tu. Nie, no tak, tylko na hardzie. Jest tak, że przepalam sobie szybko to, by mieć węgiel drzewny, by móc przeczekać tu cały dzień. Dobra, i teraz hop. Dobra, wystarczy nam to. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dobra. Zapamiętajcie, mamy na tym momencie pa. Znaczy, jeszcze jakaś gierka. Nie, już 13 minut, mogę, a nie mogę 15. Dobra, jeszcze trochę tam pogram dla was. Jest pierwsza noc. No, pobiję się pod koniec filmiku. Sorry, że tak krótko, ale. Ej, to będzie seria Minecraft. No, taką nadzieję, a tamten horror playlista chyba kończę. Będzie trochę inne. Czyli może kiedyś wam. Teraz idę na. Wiecie, pobić się i będę 14 minutę, no to ja wracam. Nie ma po co ten pamięci w telefonie marnować. Dobra. I pa! No, pa!